Nareszcie wolni po dziesięciu tysiącach lat. Czas zniszczyć Ziemię. Alfa, teleportujemy piątkę wybitnie uzdolnionych ludzi. Power Rangers. Występują. Rybi potwór.
I can't wait to go scuba diving.
Bardzo się cieszę na to nurkowanie. Muszę wam pokazać piękną rafę, na którą natrafiłem.
I bet we'll see some really big fish down there.
Na pewno są tam wielkie ryby.
Uh, <laughs> you don't have to go that far.
Możesz je obejrzeć i tutaj, właśnie nadpłynęły.
Some of the right here.
Don't count on seeing any of the big ones, dorks, because they're gonna be at the end of my hook.
Nie liczcie na duże połowy, największe okazy będą moje.
Yeah.
Właśnie, jego.
His hook.
Gross, Bulk. That's disgusting.
Obrzydliwe.
What do you mean?
Co ty gadasz?
That's perfectly good bait.
To idealna przynęta.
Yeah. It'll make us irresistible to the fish.
Ryby nie zdołają nam się oprzeć.
Just like with the lady.
Podobnie jak dziewczyny.
Right, Trini?
Prawda, Trini?
Get a life.
Daruj sobie.
What are you yapping about? Get the stuff.
Dosyć tego gadania, musimy nałowić dużo ryb.
Fish waiting to be caught. Let's go fish.
Ruszamy. Spójrz, jedną już złapałem. Spokojnie, mięśniaku, przepraszam. Z tymi dwoma ryby są całkowicie bezpieczne.
I don't think the fish need to be too worried about those two.
Hey, Billy, why don't you come with us?
Wybierz się z nami, Billy.
You know I'm a certified diving instructor.
Jestem instruktorem nurkowania, nauczę cię.
Uh, my apologies, Jason, but I have a regrettable dislike for fish.
Przykro mi, Jason, ale nie cierpię ryb.
Oh, well, how about you then, Kimberly?
A ty, Kimberly?
No, there's no reason to spoil a perfectly good hair day.
Nie będę sobie psuła fryzury. Poza tym wybieramy się z Billym na piknik.
Besides, Billy and I are going to go to the park for...
I carefully planned distance from any fish substance, I might add.
Wybrałem miejsce z dala od ryb.
<laughs>
Więc Billy nie lubi ryb. To idealny moment na wprowadzenie twojej toksycznej ryby. Zniszczy ich wszystkich. Na co czekasz? Przywołaj ją.
Okay, you guys, before we head under, let's do a final equipment check.
Zanim wejdziemy do wody, sprawdzimy jeszcze sprzęt.
All right?
Bezpieczeństwo to podstawa, co?
Yeah, because like you always say, safety first, right, man?
Right, bro.
Zgadza się.
I just can't wait to get down there.
Nie mogę się doczekać podwodnego świata, wszystkich roślin i ryb.
With all the fish and plant life, it's going to be beautiful.
Na pewno jest tam pięknie.
Yeah, but first make sure your valves, gauges, and regulators are clear and working right.
Tak, ale najpierw upewnijcie się, czy wszystkie przyrządy działają. To najważniejsza sprawa.
And other equipment fits properly. Okay, everyone ready?
Pamiętajcie o sygnałach bezpieczeństwa i trzymajcie się razem.
Okay, remember the safety signals and stay together.
Mm-hmm. Let's do it.
Do wody.
This is a beautiful day for a picnic.
Piękny dzień na piknik.
So, what's for lunch anyway?
Co mamy na lunch?
Fish and chips.
Ryby i frytki.
Is that okay with you?
Może być?
I'll just take the chips.
Zadowolę się frytkami, zjedz rybę.
Hold the fish. Sorry.
What is with you and fish anyway, Billy?
Skąd u ciebie ten wstręt do ryb?
I've just had some rather humiliating experiences.
Przeżyłem przez nie dość żałosny wypadek.
It all started when I was little.
Byłem wtedy mały.
While on an outing, I attempted to recreate what I had recently learned about whirlpools, but my moving finger proved to be an exciting enticement to one of the fish below.
Siedziałem nad wodą, chcąc zgłębić istotę wiru. Zakręciłem palcem, a to przyciągnęło jakąś rybę.
The fish actually bit me.
No i ugryzła mnie.
That is hilarious.
Niesamowite.
Don't laugh.
Nie śmiej się, nic w tym zabawnego.
It's not funny.
Come on, Billy.
Daj spokój.
At least it wasn't a piranha.
Na szczęście nie trafiłeś na piranie. W każdym razie odtąd nie zbliżam się do ryb.
Consequently, it's difficult for me to be near anything fishy.
Well, this fish sandwich will not bite.
Kanapka z filetem cię nie pogryzie.
I don't know.
No nie wiem.
One can never be too careful.
Nigdy dość ostrożności.
Say, I, I wonder how the others are doing.
Ciekawe, co robi reszta. Może następnym razem zanurkujemy z nimi.
Maybe next time we can go diving with them.
Beze mnie.
Negative for me. I'm much happier on dry land.
Dobrze mi na suchym lądzie.
What was that?
I don't know.
Co to było? Nie mam pojęcia.
Oh, no.
O nie, to czacha i mięśniak. Złowiłem wielką rybę.
All right, Bump!
No, mięśniaku.
You got a no fishing sign!
Złowiłeś tabliczkę z zakazem połowu.
I wonder how they knew you'd be fishing today.
Ciekawe, skąd wiedzieli, że tu dziś będziesz.
<laughs> Oh, yeah, some fishermen you guys are.
Wspaniali z was wędkarze.
Yeah! Just check out all the cool stuff we got, huh?
Zobacz tylko, co tu mamy. Wyrzuć to rybie łbie.
Well, at least they're cleaning up the environment.
Przynajmniej trochę posprzątają. To jest to, wiedziałem. Ja też wiedziałem.
Come on.
Siedź cicho, głupku. Wystraszysz wszystkie ryby.
Hey, let's surprise the scuba divers.
Zróbmy niespodziankę naszym nurkom.
Maybe they need some help with their gear.
Może przyda im się jakaś pomoc.
Okay.
Pod warunkiem, że nie będę musiał wchodzić do wody.
Just as long as I don't have to go in.
Deal. Then we can all grab an ice cream afterwards.
Zgoda, a potem pójdziemy na lody.
Chocolate, chocolate chip?
Czekoladowe?
Okay.
<laughs>
Musimy przytrzymać tych dwoje, dopóki nie będziemy gotowi. Poślę tam patrol kitowców.
You know, I was about to say the same thing.
To był mój pomysł. Cicho bądźcie. Ruszamy na połów wojowników mocy.
I'll get the blanket.
I guess I'll pack up the food then.
Wezmę koc, a ja zapakuję jedzenie.
Oh no, we've got company!
Mamy towarzystwo. Zak, Trini, potrzebujemy was. To banda kitowców.
It's hopeless, Kimberly.
Zostaw to, pewnie są pod wodą.
They must be underwater still. I've got it.
Mam pomysł.
Billy, you were awesome.
Byłeś wspaniały.
Thanks, but we should contact Zordon.
Dzięki, skontaktujmy się z Zordonem. Tu, Billy, czuję przez skórę, że Rita coś knuje.
Zordon, this is Billy. My intuition tells me Rita's up to something.
Your suspicions are correct, Billy.
Masz rację.
Come to the command center immediately.
Teleportujcie się do centrum dowodzenia.
Ay, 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 ay. Oh, thank goodness.
Jesteście.
Our sensors have detected a disturbance in the ocean near Angel Grove Beach.
Nasze czujniki wykryły poruszenie w oceanie niedaleko Angel Grove.
Oh no, Zordon, Zach, Jason, and Trini are down there scuba diving.
Zack, Jason i Trini tam nurkują.
I am aware of the situation, Kimberly.
Wiem, Kimberly. Rita wypuściła swoją straszliwą rybę.
Rita has unleashed the terrible Goofish upon our shores.
Pluje toksyczną substancją, która paraliżuje wszystko wokół.
Its harmful venom can immobilize anyone or anything it touches.
Look at the mess it's making.
Patrzcie, co narobiła.
There is no time to wait for the others.
Nie możemy czekać na resztę.
You two must deal with the Goofish before it's too late.
Zajmijcie się potworem, zanim będzie za późno.
It's morphin' time.
Transformacja. Pterodaktyl.
Triceratops!
Triceratops.
Oh, gross, Billy, I think we're gonna need some help.
Ochyda. Potrzebujemy pomocy. Jestem straszliwą rybą, nie wygracie ze mną.
Why doesn't the
Dlaczego ta ryba z nimi nie kończy? Nie chcę ich więcej widzieć.
Right now!
Mogłabyś wzmocnić lęk Billy'ego.
Okay.
Dobrze. Abracadabra, małego Billa czeka makabra.
Terror. Make his
Kiedy ryba się zjawi, strach przemożny go zdławi.
Fill him with fright. Ay, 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 ay. Something's
Coś nie tak z Billym.
Rita has cast a spell upon him.
Rita rzuciła na niego klątwę.
He cannot control his fear.
Nie może opanować lęku.
No! Keep him away!
Zabierzcie to stąd. Zabierzcie to ode mnie. Bój się, bój. Wkrótce poznasz moją moc.
Keep it away!
Nie chcę tego.
Man, it was so clear down there.
Ale czysta ta woda.
Totally.
Wszystko widziałam.
Ugh, Zordon, we need help!
Zordonie, potrzebujemy pomocy.
That was an awesome dive.
Uwielbiam nurkować.
Totally amazing.
To fantastyczne.
I can't believe how beautiful it is down there.
Podwodny świat jest piękny.
Rangers, come in.
Odezwijcie się.
Guys, we've got trouble. What is it, Zordon?
Mamy kłopoty, tak, Zordonie?
Rita has trapped the other Rangers with a venomous goopfish.
Rita nasłała toksyczną rybę na waszych przyjaciół.
You must help them immediately.
Pomóżcie im.
We're on our way.
Już się robi.
Come on, guys. It's morphin' time!
Transformacja. Mastodont, tygrys szablozębny, tyranozaur. Załatwię was po kolei.
Billy!
Hey, Bud, are you okay?
Wszystko w porządku? Chyba tak.
What was that?
Co się stało?
No, Goldar!
Co z naszą rybą, złociutki?
Say?
Rozkazałem jej sprowokować Megazorda i wykończyć go trucizną.
Zordon, we had a lot of trouble with that goopfish.
Mieliśmy duży kłopot z tą rybą.
Yeah, man, that was one of Rita's worst monsters ever.
To jeden z najgorszych potworów Rity.
It's all my fault.
Wszystko przeze mnie.
I couldn't even bring myself to get close to that thing.
Nie mogłem się nawet do niej zbliżyć.
Oh, poor Billy.
Come on, Billy, don't blame yourself.
Biedny Billy. Nie obwiniaj się, każdy z nas boi się czegoś.
Everyone has something they're afraid of. Isn't there anything that we can do to help him, Zordon?
Możemy mu jakoś pomóc, Zordonie?
Yeah, we're really gonna need it.
Jest nam potrzebny.
Billy, Rita has cast a spell on you by using your fear of fish.
Billy, Rita rzuciła na ciebie klątwę, wykorzystując twój lęk. Musisz go pokonać.
If you face your fear and overcome it, her spell will be broken.
But Zordon, I don't think I can face that sea monster.
Nie mogę walczyć z tym morskim potworem.
You have no choice, Billy.
Nie masz wyboru.
Behold the viewing globe.
Spójrzcie w wideosferę.
As you can see, the goopfish is carving out a terrible path of destruction.
Toksyczna ryba powoduje wielkie zniszczenia.
Its toxic venom will immobilize anything it touches, humans and sea life alike.
Jej trująca wydzielina paraliżuje wszystko, z czym się zetknie. Musisz pokonać swój lęk, Billy.
You must overcome your fear, Billy.
Wojownicy mocy cię potrzebują.
The other Rangers need you.
Billy, are you sure you're ready for this?
Jesteś na to gotowy?
Billy, we're gonna need you.
Potrzebujemy cię.
I'll try not to let you down.
Spróbuję was nie zawieść.
It's morphin' time!
Transformacja. Mastodont, pterodaktyl, triceratops, tygrys szablozębny, tyranozaur.
There he is, guys!
Jest tam.
Ready?
Gotowi?
You guys go after the goopfish. Billy and I will take care of the pirates.
Zajmijcie się rybą, a my z Billym powalczymy z kit ludźmi.
Poddajcie się, nie możecie mnie powstrzymać. Jesteś najsłabszy niebieski wojowniku. Zaraz zginiesz. Odejdź, zostaw mnie.
Get back! No! No! Go! Yo, yo, yo! Don't worry, I'm coming!
Spokojnie, idę do ciebie.
Are you alright?
Nic ci nie jest?
Look out!
Nie mogę się ruszyć, utknąłem w miejscu.
Billy! Kimberly, we need help!
Potrzebuję pomocy.
No.
Nie, proszę, nie mogę.
I, I can't!
Jesteś mój niebieski wojowniku. Pomóżmy Billiemu. Uważaj, Kimberly. To jeszcze nie koniec, Power Rangers.
Billy, come on, buddy, you can do it!
Musisz się przemóc, Billy.
I want to, but I'm afraid.
Chciałbym, ale boję się. Potrzebujemy cię.
Zordon said if I faced my fear, I can break Rita's spell.
Zordon powiedział, że mogę pokonać strach.
Yes!
Gdzie on jest?
Have a dose of your own medicine.
Spróbuj własnej trucizny.
I faced my fear and Ranger.
Pokonałem własny lęk i potwora. Niebieski wojownik atakuje.
Way to go, Billy.
Świetnie, Billy.
Let's finish this guy off.
Kończmy z nią. Nie pójdzie wam tak łatwo. Różdżko, powiększ moją rybkę. Wzywamy moc dinozordów.
All right, power up the Zord!
Zwiększamy moc.
Rangers, lock on!
Meldujcie się.
Me and the Mastodon ready to run.
Mastodont gotowy do walki. Triceratops na posterunku.
Triceratops back in the battle.
Tygrys szablozębny gotów do skoku.
Saber-tooth tiger online! Let's fillet this flounder.
Załatwmy tę flądrę.
Rangers, power up your crystal!
Aktywacja kryształów.
Do it!
Moc z nami.
Switching to battle mode!
Przechodzę na system bojowy. Aktywacja Megazorda. Megazord aktywowany.
Here he comes!
Nadchodzi.
He got us good that time!
Dobrze nam poszło. Do ataku.
Brace for more, Rangers! This goo is jamming the servo!
Znowu pluje. Nie możemy się ruszyć. Fantastycznie. Spróbuj tego. Żegnajcie.
Man, I don't believe it!
Nie do wiary.
We're losing to an overgrown heron.
Przegrywamy z tą przerośniętą rybą.
If only we could get more power.
Potrzeba nam więcej mocy.
Wait a minute.
Już wiem.
That's it. What?
Co takiego?
What are you talking about?
Możemy przetransformować moc.
Convert morphing power and convert the goo to energy. Do it! All right, it's working!
Udało się. O nie, przecież już was zniszczyłam.
You were wrong! All right, Rangers, finish this fight!
Pomyliłaś się. Dosyć tej zabawy. Oszukaliście mnie.
You're through, Gooffish!
Już po tobie.
Proud of you, Billy. You conquered your fear.
Jestem z ciebie dumny, Billy. Pokonałeś swój lęk.
I guess I did, didn't I?
Chyba tak.
I can't believe we lost!
Nie mogę uwierzyć, że przegraliśmy.
I can't take it anymore!
Mam już tego dosyć.
That's it! I've had it!
Hey, everyone, look what I caught.
Patrzcie, co złowiłem.
Wow, Billy, I'm very impressed.
Niezła sztuka.
You have really overcome your fear of fish.
Naprawdę pokonałeś swój lęk przed rybami?
I'm very proud of
Jestem z ciebie dumna.
Maybe you come scuba diving with us.
Może następnym razem zanurkujesz z nami?
I'd like that, Jason.
Chętnie.
I think I could really learn to enjoy that sport.
Chyba polubię ten sport.
I'll tell you, he was great.
Był świetny. Ugotuję tę zdobycz i zapraszam na obiad.
I'm gonna cook up the catch in a few minutes and it's on the house.
you. Uh, it's starting to smell really fishy around here.
Pachnie mi tu rybą.
Yeah, 'cause I caught the king of the sea.
Złowiłem królewski okaz.
What did you catch, Bulk?
A co złapałeś? Pewnie katar.
I caught the big one, something none of you nerds could ever do.
Mam coś naprawdę wielkiego. Nie tak jak wy.
Show 'em, Skull.
Pokaż im czacho. Nieźle, mięśniaku.
I thought I told you to buy a big fish, Sardine Breath.
Kazałem ci kupić wielką rybę.
I did!
Wiem, ale to jedyna ryba, jaką znam.
It's the only kind of fish I know.
What are you laughing at?
Z czego się śmiejecie?
Let me see what you got.
Macie coś lepszego?
Uh, Bulk, I- I'd be careful.
Uważaj, tam jest żywy homar.
There's a, a, a live lobster in there.
Wersja polska na zlecenie telewizji Polsat, Telefilm Łódź. Tekst Monika Kaźmierczak. Czytał Piotr Dobrzyński.